Pierwszym cięcie na zielono to przede wszystkim formowałem winogrono, obrywałem z, z pędów nieowocujących, no i wiązałem do drutów. Teraz jeszcze zapomniałem pokazać. O, to jest liść po mączniaku. O. Porę się zorientowałem i opryskałem siarkolem. O. I to są nowe liście czyste. I co ciekawe, że tylko na tym jednym krzewie. Teraz wezmę się za cięcie winogrona na zielono. Zresztą raz już, już to robiłem. Dzisiaj to powtórzę, żeby prześwietlić winogrono, żeby nie było za gęste. Usuwania tych wszystkich pasierbów, skracania za piątym liściem, że przy tej wilgotności, żeby nie przyszło i tej gęstości, żeby nie przyszła choroba na winogrono. Nie używam nożyc. Ogłowiłem winogrono, winogrono z pasierbów. Skróciłem za piątym liściem. Oto plon z tego obrywania. O. Teraz zgarnę na większą kubkę i na kompostnik. A tak wygląda winogrono otwarte. Prawdopodobieństwo choroby grzybowej jak szara pleśń jest niewielkie. Jest, krzew jest przewiewny. O, taka kubka z pięciu krzaków. Nie będziesz tego robił, to będziesz miał zacienione na przykład nad stołem, ale winogrono gorszej jakości. Z kolei jutro zajmie się, zajmę się w szklarni, choć tu będę miał mniej roboty. Jeszcze tam w ogrodzie dwa krzaki są, to bez większego problemu. To już drugie w tym roku usuwanie pasierbów i skracanie za ostatnim gronem na piątym liściu.
Obrodziło ładnie, ale chcę pokazać, mimo że jest dach otwarty, silne słońce spaliło wino. O, spalone od słońca. Następne, jak już winogrono będzie ukształtowane, czy, czy wyrośnięte przed samym, przed samym dojrzewanym, to będę skracał na trzeci liść, a nawet na drugi. No, ładnie obrodziło w tym roku. W zeszłym roku miałem bardzo dużo winogrona spalonego od słońca. Zbyt późno otwarłem dach i przyszło silne słońce i mi spaliło. Ale za to w gruncie było udane. O. dwudziestego dziewiątego lipca spotkało mnie zaskoczenie, gdyż dwie odmiany Schuller i Seneca zostały porażone mączniakiem. Tydzień temu obławiałem, przecież żadnych śladów nie widziałem. Ostatnio byłem w niedzielę. Co prawda nie oglądałem, ale też nie, nic nie, nie zauważyłem. Szybciutko obłowiłem. Szedłem do szklarni. Tu się nic nie dzieje. Tu winogrono jest czyściutkie. Sprawdziłem jeszcze w części sadowniczej. Też jest czyściutkie. To nie. Zauważyłem na pasierbie. To jest pasiek winogrona Schuller. O, tak wygląda mączniak prawdziwy. Porażony. A to, bo wiatr wieje, a to nalot na winogronie. Muszę się tego Schullera pozbyć, bo na wiosnę, jak się rozwijało winogrono, było porażone i teraz. Ale na pasierbie, no to, to ta choroba musiała w tych ostatnich dniach tutaj przyjść. Szybciutko rozrobiłem y, litr siarkolu i opryskałem, a następnym litrem opryskałem topazem. I zobaczę po paru dniach, czy to poskutkowało. Winogrono zaczyna dojrzewać. O. Zaczynają atakować osy. Jak to winogrono będzie wyglądać? Jeszcze nie skończyłem walki ze sikorkami o borówkę, a rozpocznę walkę z osami o winogrono.
O, następna przyleciała. Jak się napiją te, tego soku, to są tak ciężkie, że nie mają siły odlecieć. Idzie, idzie je palcami zdusić. O, tu następne już zaczyna. O, jeszcze mucha do tego. Jeszcze się nie pojawiają szpaki. Ale jednego roku to tu horda szpaków na te, na te winogrono atakowała. A paradoks był taki, sąsiad przyjechał na swoje winogrono z małym, małą wanienką, mówię, zerwie wszystko na wino i zrobi wino. A tu przyjeżdża tam, <laughs> same ogonki były, a na dole ziemia ta jak po wojnie, pełno soku czerwonego. O, trzy, cztery, pięć. A to są efekty działania os. Jest to winogrono Seneca, jedno z wcześniej dojrzewanych winorośli. Tak wygląda to grono zniszczone przez osy. Jakby tu policzyć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście takich gronek jest uszkodzonych. Te osy jakoś w tym roku są mniejsze, jakby młodzież dopiero wyleciała z kokonów. Jakieś malutkie te osy. Urządziłem sobie zabawę z osami. Nalałem na podstawek soku z dodatkiem cukru. Już się topi i kąpie. O, ileś os. Trzy, sześć, siedem i mucha. A palcami, a palcami już jest u, uśmierconych dziewiętnaście.
Tu jest pułapka taka wabiąca, ale z tej czasem im się udaje wyjść, a z tej pułapki już nie wychodzą. Jest to butelka przecięta lejkiem do, do, do dna. Centymetr, półtora jest od poziomu tego soku. Jak już tam się dostanie, to nie wyjdzie. Ale musi zechce, zechcieć wejść. Także są dwie pułapki na tym kiju. Przy tym jednym krzewie Seneka. Jak tak przerzedzę ją <laughs> z tych, z tych os, to muszę szukać osę, żeby teraz gdzieś wyłapać. Także dwa sposoby. Nalep i palcami. Kamerą na moje palce skierować obiektyw. No i oczywiście ojca możesz fotografować. Wiesz? Jak tyle zabiłem, to już jest, jest mało. A te, te. O, jest. O. O, widzisz? A, jeszcze mi uciekło. To poczekamy. I szkody już są dość duże. No, jak na złość nie chce żadna usiąść, bo już je wytępiłem. O, widzisz? I do kolekcji. O. Może jeszcze jedną mamy się, wiesz co? Jak to muchę, to muchy nie złapiesz. Mucha jest sprytna, szybsza. No te, co przyszły atakować, już wszystkie ojciec wytępił, widzisz? No jeszcze jedna, dwie gdzieś tutaj buszują, jest tu, no. No jak usiądzie. No. Jak przyszedłem, to jedną za drugą, tak wyłapałem. Teraz jest ich mniej. O, widzisz? Dzisiaj silny wiatr. Wszystkie, co miałem uszykowane, żeby pokazać, wiatr wywiał w tą korę.
Może jeszcze jedną. No musi tu dogodne miejsce. Najlepiej się atakuje od tyłu, bo z przodu to, to zareagują. A tak jest zaangażowana piciem soku, to nie ma tej koncentracji. Nie udało się. Wczoraj chwyciła się na ten gleb około osiemnastu, a w sumie palcami zabiłem czterdzieści pięć os. Odkryłem do słońca grona. Nie żadne pięć liści, no najwyżej dwa liścia. Pousuwałem pasierby. Oto ilość usuniętych liści i pasierbów po dzisiejszym obławianiu winogrona. To było ostatnie w tym roku. Tylko czekam na zbiory. Znowu taka kupka po obławianiu pięciu krzewów winogrona. Winogrono po ostatnim obławianiu. O, w tej alejce ogrodowej wyjściowej. Zaczęło dojrzewać w szklarence winogrono Kanadikę. Bardzo słociutkie. No drobniutkie, takie drobniutkie. Ale bardzo dzieci je lubią. Dzisiaj zerwię, no na przykład to tutaj do wnuka. Tam jeszcze jest do wnuczki. Skarb Panonii. Jedne z pierwszych winogron, które tu posadziłem. Jest tylko jeden krzak. Wcześniej miałem tutaj pół szklarni tego. To tutaj zapomniałem, jak się nazywa. Odmiana Adria. Dość duże owoce. Smaczne. Dość twarde. Gdzieś to kupiłem na Naramowicach. W zasadzie powinienem zweryfikować te nazwy, bo nie wiem, czy dobrze pamiętam.
No, prawie dojrzałe do jedzenia winogrono. Bardzo smaczny szuler. Za parę dni będzie zupełnie dojrzały, słociutki. O, tu winogrono Seneca. Bardzo smaczne. Najbardziej lubią je osy. Winogrono różowe Reliance. Winogrono ciemne, zapomniałem nazwy, ale o bardzo specyficznym smaku.
Obecnie mam osiemnaście odmian. Nie wszystkie wymieniłem w filmie. Na przykład bardzo dobre, bezpestkowe Interlaken czy Himrod. Parę odmian nieznanych wyhodowane z pestki. Oczekuję na ich owocowanie. Od, a z paru odmian zrezygnuję, jak Neron czy F czterdzieści osiem. Otrzymane na jednym ze szkoleń. Koniec filmu.